Moi drodzy, kontynuujmy nasze rozważanie. Ale dzisiaj chciałbym, aby trochę głębiej się zastanowić nad tym, w jakim celu Jezus Chrystus został posłany na świat. Żeby się zastanowić trochę głębiej, bo my przecież o tym wiemy i każdy o tym wie, że dla naszego zbawienia, przez Jego mękę i śmierć na krzyżu, ale czy tylko to? Przecież On chciał, abyśmy, aby każdy z nas stał się coraz lepszy. I też po to przyszedł, aby nas nauczyć, pokazać, jak mamy żyć. To był Jego podstawowy i główny cel. Owszem, wyzwolić nas z niewoli grzechu, ale też pokazać nam, jak mamy unikać grzechów, jak mamy nie, nie, nie popełniać grzechów. I dał nam przykład, jak pokonywać wszelkie przeszkody, jakie nas, nas spotykają w życiu, a mamy je, jakie trudności, choroby i cierpienia, jak je pokonywać. On to nam wszystko pokazał. Mamy jak się zachować wobec wszelkich zakusów szatana, bo on, chociaż został pokonany, ten szatan, to zawsze będzie dążyć wszelkimi sposobami, aby kogoś przyciągnąć na swoją stronę. Nigdy szatan się nie będzie chciał poddać. A Jezus pokonał szatana najpierw na pustyni, cierpiąc głód. Potem na Górze Oliwnej, cierpiąc duchowo. I dzisiaj na ten temat chciałbym kilka słów powiedzieć. A ostatecznie cierpiąc fizycznie na krzyżu. Tam ostatecznie pokonał szatana. Ale czy szatan dał za wygrane? Ewangeliści niewiele nam przekazali tego, co działo się z Jezusem w grocie na Górze Oliwnej, bo Jezus zostawił tych swoich uczniów na zewnątrz. A to, co przeżył, objawiła nam błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Bo Jezus właśnie chciał, abyśmy i o tym wiedzieli, co tam Jezus przeżył w tej grocie.
I właśnie po to chciał, żebyśmy to wiedzieli, abyśmy mieli właśnie skuteczną broń przeciwko szatanowi. Abyśmy się uzbroili w oparciu o to, jaki on nam dał przykład. Więc kiedy jedenastu przyszło z Jezusem do ogrodu Getsemani, to ze sobą wziął Jezus tylko Piotra, Jana i Jakuba. Do pozostałych uczniów tak powiedział: pozostańcie tu, a ja pójdę na moje miejsce się modlić. Poczuł zbliżającą się trwogę i pokusy, a zdziwionemu Janowi powiedział: smutna jest dusza moja aż do śmierci. Uczniowie nawet teraz, w tym momencie, kiedy Jezus już był tak daleko przed swoim ucierpieniem, nie, nie rozumieli wiele rzeczy, chociaż im to wyraźnie w ciągu swojego nauczania dawał to zrozumienia. Oni nie byli, nie mieli pojęcia do końca, co to z Jezusem będzie. Nie, nie potrafili uwierzyć. A Jezus ujrzał ze wszystkich stron zbliżające się strachy, a do tych trzech uczniów, których tu pozostawił przed tą grotą, powiedział tak: zostańcie tu, czuwajcie ze mną i módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. Módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. To i nas dotyczy. Nie tylko uczniów, ale i nas też, bo my też jesteśmy Jego uczniami. Jezus z lękiem wszedł na modlitwę do groty, a te straszydła weszły tam za nim. Ta grota to nie był przypadek, bo właśnie w tej grocie po wygnaniu opłakiwali swój grzech Adam i Ewa. A teraz Jezus, ten nowy Adam, posłuszny woli Ojca, chciał te grzechy całego świata przyjąć na siebie. Ale on się obawiał, on się obawiał, czyli Jezus się obawiał, czy jego ludzka natura wytrzyma te wszystkie cierpienia. Bo jak wiemy, miał ludzką naturę i boską naturę. W smutku i w trwodze upadł twarzą na ziemię i zanosił gorące modlitwy do Boga Ojca.
On widział te wszystkie okropne grzechy, był gotów przyjąć je na siebie. A szatan z piekielnym szyderstwem odezwał się do niego. Jak to? I to chcesz wziąć na siebie? I za to chcesz ponieść karę? I zaczął mu te grzechy wszystkie pokazywać. Jezusa ogarnęło ogromne cierpienie na widok tych grzechów. Drżał cały, na jego ciele występował pot. I w końcu, chwiejąc się na nogach, a właściwie wyczołgał się na zewnątrz z tej groty do swoich uczniów i co? Zastał ich śpiących. A przecież prosił, żeby się modlili. A jak się obudzili i zobaczyli Jezusa, to się wystraszyli. Tak strasznie wyglądał. A Jan zawołał, bo już nie wiedział, co powiedzieć. Mistrzu, co się z tobą dzieje? Czy mamy uciekać? A Jezus mu odpowiedział krótko. Czuwajcie i módlcie się. Czuwajcie i módlcie się. Wrócił Jezus do groty i znowu upadł na twarz i modlił się. A teraz przystąpili do Niego aniołowie i w żywych obrazach przedstawili Mu cały ogrom mąk odkupienia. Jezus wszystko to widział. Patrzył na to z takim przerażeniem, że zaczął spływać z niego krwawy pot. Zaczęła się wewnętrzna walka. Ludzka natura i boska natura. Ludzka natura człowiek Jezusowi mówiła pocię, że on tego chyba nie wytrzyma. A boska natura mu mówiła, że, że tak i że to musi wytrzymać. Więc boska natura w końcu w Jezusie zwyciężyła. I tak więc bóstwo Chrystusa potwierdziło wyrok na swe człowieczeństwo. I tutaj, w tym momencie, atak, szatan przegrał zupełnie. Jeszcze Jezus nie podjął żadnej męki, a ja szatan już tu przegrał, bo Jezus zdecydował się konkretnie, że pójdzie na śmierć, na odkupienie nas. Aniołowie byli bardzo wzruszeni i pragnęli pocieszyć Jezusa, jak tylko mogli.
A szatan dopiero wtedy się wściekł. Najpierw całe życie Jezusa na ziemi przedstawił jako grzeszne, że Jezus to jest grzeszny człowiek. Znowu następne kłamstwo. Potem ze złośliwym szyderstwem pokazał Jezusowi wszystkie zgorszenia od początku aż do skończenia świata. Cierpienia Jego uczniów, apostołów i przyjaciół. Jezus widział tę niewdzięczność i zepsucie dawnego, obecnego i przyszłego chrześcijaństwa. Wszystko to Jezus widział, to mu wszystko szatan pokazał. On chciał go jeszcze odwlec od tego, co już miało nastąpić. Wielkie cierpienie ogarnęło jego, to znaczy Jezusa, Najświętszą ludzką, a fałszywy głos kusiciela szeptał: patrz, na tyle niewdzięczności musisz ponosić takie cierpienia. Ta walka stawała się tak ciężka, że znowu grube krople krwi potu spływały na ziemię. A Jezus zaczął wołać: ach, czy jest możliwe znieść takie brzemię niewdzięczności? I to usłyszeli apostołowie, zakryli głowy i modlili się wśród łez. A Jezus też się modlił. Ojcze mój, jeśli jest wola Twoja, oddal ten kielich ode mnie. Lecz niech moja, nie moja, lecz nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Nie moja, a Twoja wola niech się stanie. Ile razy byliśmy w stanie również i my w różnych sytuacjach powiedzieć naszemu Ojcu w niebie, że nie moja, a Twoja wola. Pojawiła się wtedy wielka liczba aniołów i zaczęli przedstawiać całą mękę od pocałunku Judasza do ostatniego słowa na krzyżu. Wszystko Jezus przeżył. I nagle zjawił się anioł z kielichem. Podał coś Jezusowi z tego kielicha do ust, a potem dał mu się z tego kielicha napić i anioł zniknął. I teraz co się stało? Teraz Jezus, w Jezusa wstąpiła wielka moc. On już szatana pokonał, a z nieba otrzymał ogromne wsparcie.
Wstał, wyszedł do apostołów, dając im polecenie, aby poszli pocieszyć jego matkę, Najświętszą Pannę Maryję, a potem do swoich tych uczniów powiedział: czas już iść naprzód. Chcę bez oporu oddać się w ręce nieprzyjaciół. I spokojnie poszedł dalej. Bo tak wzmocniony przez Ojca mógł śmiało wziąć na swoje ramiona krzyż, krzyż, który z trudem podnosiło aż trzech silnych mężczyzn, a on był w stanie ten krzyż wziąć na ramiona sam. Moi drodzy, myśmy doświadczyli i doświadczamy ogromnego miłosierdzia Bożego. Bóg jest miłosierny i sprawiedliwy. Sprawiedliwości Bożej doświadczymy na sądzie ostatecznym, a miłosierdzia Bożego doświadczamy już teraz, na co dzień. Miejmy ufność w miłosierdzie Boże, moi drodzy, bo to uchroni nas przed atakami piekła. Bóg daje człowiekowi czas na nawrócenie i przebacza wszystkim, którzy o to proszą. Módlmy się więc codziennie. Jezu, ufam Tobie. Amen.